Marzena Kipiel-Sztuka, znana z serialu jako Halina Kiepska, w swoim życiu przeszła co najmniej trzy bezpowrotne rozstania, a to za sprawą dwojga partnerów, którzy umarli na jej oczach i pierwszego męża zmarłego w dwa tysiące piętnastym roku. Jeden z mężczyzn zmarł na planie Świata według Kiepskich, będąc operatorem serialu. Mariusz Piesiewicz, z którym to tytułowa Halina, poznawszy się na planie, zawarła związek, jednak jak donoszą informacje, był burzliwy, a zakończył się ostatecznie tragicznie, gdyż partner Marzeny Mariusz zmarł na planie serialu z powodów wylewu w wieku zaledwie czterdziestu czterech lat. Umarł na moich oczach. Tak opisuje tę sytuację tytułowa Halina Kiepska. Jednak to nie był koniec, a kilka lat później aktorka wyszła za mąż za Przemysława Buksakowskiego. Choć nie znamy szczegółów relacji, to ślub miał miejsce w dwa tysiące siódmym roku, a ówczesny mąż pani Marzeny zmarł na początku dwa tysiące dziewiątego roku, zasłabszy pod blokiem, a pomimo reanimacji pani Marzeny nie udało się go uratować. Za przyczynę śmierci uznaje się niewydolność oddechowo-krążeniową, a sama zainteresowana opowiada tą sytuację mówiąc: jego śmierć zdarzyła się, gdy jako małżeństwo zaczęliśmy wychodzić na prostą. Kiedy miało być tak pięknie. Jak mówi pani Marzena, nie obyłoby się bez terapii i pomocy ze strony dobrze znanych jej osób. Natomiast pierwszy mąż aktorki zmarł, jak już wcześniej wspomniałem, w dwa tysiące piętnastym roku. W tym odcinku to tyle, dzięki i słyszymy się w kolejnym.